13-letni Marcel, najlepszy chłopak w województwie w koszykówce. Dzwonią ze szkoły. Czy może pan przyjść do szkoły? Mamy problem z Marcelem. No dobra, no to idę zobaczyć, jaka sytuacja. Sytuacja wyglądała tak. Dzieci grały w koszykówkę. W pewnym momencie Marcel zrobił błąd kroków. Co zrobiła trenerka? Zagwizdała, że są kroki. Podszedł Marcel i powiedział jej, nie było kroków. Na to ona, że było. On, że nie. Ona, że tak. Marcela wyrzucili z lekcji, wezwali rodziców. Kolejne lekcje po tej wyglądały tak. Czy Marcel miał negatywne intencje do osoby nauczyciela? Miał. Czyli znowu muszę iść na WF do tej starej. Czy wszystkie treści treningowe, podstawa programowa i pomysły nauczyciela były krytykowane przez Marcela? No co mi jakaś baba będzie kazała, jak ja jestem najlepszy w województwie? Czyli program nauczyciela, negatywne intencje. Czy klasa, koledzy też stali się wrogami? Ej, leszcze i tak dalej, z wami to grać i tak się nie nadajecie na tym WF-ie i tak dalej. Czyli negatywne intencje do grupy i tak dalej. W czwartym kroku co się stało? Wyrzucili Marcela ze szkoły. 4 kroki działania nauczyciela.